Yeesh, how do people live here?
Let's not stay long enough to find out.
Hey, this river is full of raspberry jam. It's pretty good, too.
The source is over there.
Whoa. You think this place looks angry enough?
Yeah, Atrocitus and the rest of the Red Lantern Corps aren't exactly into yoga.
Careful, team. Try not to fall into the red stuff.
Witajcie moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry Lego Batman 3 Poza Gotham. I słuchajcie, jesteśmy na poziomie Wyrzuć ten gniew, czyli już przedostatnim, czyli na przedostatnim poziomem, o, że tak mogę to powiedzieć. Więc słuchajcie, jeśli odcinek wam się spodoba, to zapraszam was, abyście zostawili jakiś znak po sobie. I walczymy. Na sam początek. Jak zawsze w sumie. Dobra, tutaj by nam się przydała zielona latarnia. Ale słuchajcie, za tym drzewem widziałem fioletową monetę. O, właśnie. A tutaj widzę mini zestaw. <laughs> I znowu mamy mini zestaw na sam początek. Fajnie. To mi się podoba, to lubię. Dobra, okej, a weź mi ja się zniszcz tego szkieleta do końca, o, bo Grundy mi tego nie zniszczył.
That shield looks like it belonged to the Manhunters.
What? Like Martian Manhunter?
No, they were a race of robots created by the Guardians.
History lesson's over. Let's find a way inside.
Okej. Dajesz. Co nam tutaj stworzysz? Łom to jest, tak? No właśnie. Dobra, weź mi to w to walnij. O, super. I możemy przejść dalej. To idziemy. I z tego co pamiętam, to tutaj jest ten czerwony Hulk, nie? Dobrze pamiętam chyba, nie? Chyba tak. Oła! No nie, serio? Dobra, Wonder Woman, chodź tutaj. Okej. Jeszcze tutaj. I teraz mi zniszcz to tutaj. A nie, nie zniszczysz. A dobra, jednak się zniszczyło. To mi się podoba. Czy tutaj mamy kolejny mini zestaw? Nie. Chciałoby się. A czekajcie, bo jak tutaj jest tyle kasy, to może fioletowa. Nie, nie ma. Też bym chciał, żeby to była fioletowa, ale nie ma. Dobra. Robin powiedział, że to jest dżem malinowy, tak? Znaczy smakuje jak dżem malinowy. Szkoda, że ja nie mogę tego spróbować. Chociaż w sumie ja za dżemami aż tak za bardzo nie przepadam. Jedynie za dżemem truskawkowym. O, truskawkowy dżem. O, już dawno nie jadłem. Kurde. Aż sobie zrobiłem, słuchajcie, apetyt na dżem truskawkowy. I jeszcze do tego chleb z masłem i z dżemem. Ja pycha. Znaczy, dla niektórych ble, ale dla mnie ochyda, nie? Bo jakby człowiek dorasta, to inne rzeczy je. Jakby zdrowsze. Przynajmniej ja tak mam. Bo teraz już mam, słuchajcie, 21 lat. W czerwcu będę miał 22. I ten. I jakoś skupiam się na tym, żeby dobrze się odżywiać. Ale oczywiście niekiedy sobie zjem tam kebaba, czy hot doga, czy tam chipsy. <laughs> Ale rzadko. Dobra. Wonder Woman, pociągnij mi za to. Co? Ty masz dwa lasa? Super. Okej, mniejsza o to.
Tutaj robimy przejście, ale nie wiem po co. A czekajcie, zielona latarnia. Uuu, może ona nam tutaj poświeci, co? A nie, chyba nam zrobi most. No. Kurde. Myślałem, że nam poświeci. No szkoda, szkoda. A czekajcie. Dobra, okej. Musiałem sprawdzić, czy tutaj nie ma przypadkiem niebieskiej monety.
There's got to be something we can use to get past.
Coś mi się wydaje, że to będzie krótki poziom, bo zobaczcie, zaraz będziemy mieli cały pasek monet. Więc nawet chyba dobrze, że ja zbieram tą kasę, bo inaczej te odcinki by były, słuchajcie, za krótkie. A tego bym nie chciał. Tutaj widzę... Ile monet? Uwaga! A nie, myślałem. Myślałem, że będziemy mieli już prawdziwy bohater.
Thank goodness you came by. This situation is most unpleasant, to say the least.
O kurde, znowu ci gościu nie pomogę. Sorry. Dobra, co ja tutaj mam zrobić? Aha, Grundy. Grundy, Grundy, Grundy. Chodź tutaj. Rzuć mi w to. I teraz, no, może być Robin. Jeśli masz hak. Znaczy... Nie no, to jest hak, nie? Dobrze mówię? Kurde. Dobra, i co teraz? Możemy zapewne to zniszczyć. Tak? Oho. Ale zero kasy. No wiecie co? Dobra, okej. Grundy, co tym razem nam tutaj wyczarujesz z tej ziemi? Uwaga. Ten rzepa, rzepa, rower i wiertło tego Bena? Czy Baina? Jak się nazywał ten taki z tymi kablami? Kurde, nie pamiętam. Nie no, Ben chyba, nie? <gasps> Niebieska moneta.
Okej. I co? A, możemy przejść dalej. Spoko. <gasps> Ale oberwał. Nieźle. Dobra, no to idziemy.
Almost there.
A myślałem, że to będzie krótki poziom.
Also, the red power battery feeds on rage, so everyone chill, okay?
No bo zaraz będziemy mieli, słuchajcie, cały pasek monet.
But how can I chill when I'm full of Red Lantern rage? That's so idiotic!
Dobra, tutaj by nam się przydał... Ale zapewne on nie może, tak? No, nie może. Nie ma swojego kostiumu, więc nie może. I uwaga, prawdziwy bohater. <laughs> O właśnie. No dobra. Weź mi tutaj za to pociągnij. No to teraz już się na niczym nie skupiam, tylko skupiam się na tym, żeby po prostu przejść ten poziom. I tyle w temacie. Ej, ale czekajcie, bo ja chyba widziałem, że Robin ma swoją laskę, co? No właśnie, on ma swoją laskę. O, pięknie. Mamy postać jakąś. I jeszcze tutaj coś widziałem dla Grandiego. Co ty, nie możesz? No weź mi tego nie rób. O, no, pięknie. Aha, skakać już nie możesz. Dobra, rzucaj. No, ale miałeś tam dorzucić. Dobra, może teraz. Serio? Grandi. No, okej. Uwaga, drużyna. Uwaga na głowy. Grandi, ja wiem, że ty jesteś zły i nie lubisz ze mną współpracować, ale no weź. Dobra. Wiesz co? Nie lubię cię. Po prostu cię nie lubię. Chyba że mi tam rzucisz. To będę cię lubił. No to cię nie lubię. Że mi tutaj nie chcesz pomagać, to cię nie lubię. <laughs> I on chyba też mnie tutaj nie lubi, bo on jest zły. Tyle, że na razie ma charakter świętego pielgrzyma. Tak? No, chyba tak. <gasps> Statek piratów. Piraci z Karaibów. A czekajcie, czy tutaj nie ma przypadkiem mini zestawu na tej... Na tym? Nie, nie ma. Ale tam jest mini zestaw. Tyle, że chyba go nie zdobędziemy.
A co, nie mogę też pływać w tym? Aha, nie mogę. No to jakim cudem ja miałbym go wyciągnąć? Ten mini zestaw? Nie mam bladego pojęcia. Aha, już wiem. Chyba jak tutaj byśmy poświecili Robinem sobie, to byśmy mieli ten wędkę. Albo coś w tym rodzaju. Dobra. O kurde. Gazu, gazu, gazu. Dobra. Na szczęście wziąłem prawidłową postać. Nie w to, w to. No. Tu mi rzuciłeś. A tam już mi kurde nie rzuciłeś, nie? Bo po co? Dobra. Zielona latarnia. Wykop mi to. Znaczy wywierć. Okej, i zbuduj. I teraz pociągnij. A nie, dobra, okej. Bo był taki uchwyt, jakby
That did it. Hope this Atrocitus guy's nice.
musiał mi za to pociągnąć.
Yeah, I don't count on it.
Dobra, i teraz Grundy. Ale po co mi to? Aha, już wiem. Żeby zapewne w to rzucić. A ja miałem przecież kamień. Znaczy Grundy ma kamienie, tak jak Hulk. Czy inne postacie. Czy tutaj była fioletowa moneta, czy same niebieskie? A nie wiem. No dobra. Siema, czerwony Hulku.
Atrocitus intruders have been spotted. They defeated a number of our forces already.
Pathetic! Let me demonstrate the true power of rage unleashed!
No spoko, pokaż.
Did you hear that? What on earth was it?
Aha, zamiast walczyć tutaj z nami, to on wysługuje się ten sługusami. Ale sługusa ma fajnego, nie powiem. Nie powiem, że nie. Czekajcie, bo ja przecież mogę latać, o. Tu, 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 nie dorwiesz mnie. Ej. No jakim cudem? Tylko pytanie, co ja mam tutaj mu zrobić?
Nie mam bladego pojęcia. On chyba po prostu będzie tak walić.
Now's our chance.
Walić. Okej.
Anyone here ever been to a rodeo?
Na szczęście nie.
I have, actually.
Kurde, to jest byk. Czerwony byk. No i co? Nie dorwiesz mnie. <laughs> Tam mnie nie ma, wiesz. A może teraz mogę? O! Chyba? Czekajcie. Nie, nie mogę za bardzo tam podejść. Musimy z nim walczyć. Aż tego byka pokonamy. I co już? Oby. No nie. Dobra, czyli zapewne znowu laser. No właśnie. I zapewne szarża. Więc słuchajcie, zaraz się widzimy.
There, that ought to do it.
Dobra. Okej, pokonaliśmy go.
Carry Hal over your shoulder.
Okay, but want to contribute ideas too. Who are you?
Who am I? You can call me Joker!
And I'm Lex Luthor, the greatest criminal mind of our time.
Nawet tak nie mówi.
Not hero in disguise, right?
And I'm Cheetah. Wow!
What do you want?
Oh, it's not what we want, it's what you want. Your enemy, Green Lantern.
Ow. That was me. Pulled muscle when I threw him down. What do you want in return?
We want your help conquering Earth.
You think I'd waste my time with a stupid planet like Earth?
We don't want to waste your time. Just put us in charge and then you can go.
I'm going to need something more than just Green Lantern. We should go out to dinner.
I'd rather starve.
You're my kind of woman.
This is clearly not...
Come on, you stupid! Spirit. Strange. It let me have the lantern when I got angry.
Three peas in a pod, you and I.
Are you even listening to me?
You know, on second thought, we don't need your help.
What?
It was a joke.
So you were just wasting my time? That's funny to you?
Yes.
You guys really angered me! More than normal!
Pa, pa. <laughs> Okej. O, dosyć śmieszne żarty. Żartowaliśmy sobie. Okej. <laughs> Może tak być. Okej. Mini zestaw. 1. Postać wojownik czerwonych latarni. Okej, i tylko tyle. No i kontynuuj. O, o.
Seems this cage will hold me.
Brainiac chyba zaraz się wydostanie, co?
Unless... Yes. I compute that my enemies have not foreseen one possible outcome of their efforts.
O kurde. To musiało boleć. No dobra. Więc słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie jakiś znak po sobie. No i życzę wam dalszego miłego dnia bądź wieczoru, w zależności o jakiej porze ten odcinek oglądacie. Trzymajcie się i czekajcie. Czy to... Chyba to nie był ostatni odcinek? Znaczy przedostatni. Twardy orzech do zgryzienia. Ej, czemu ja wcześniej go nie widziałem? Może go nie było? Może to jest ostatni poziom? A nie wiem. Dobra, trzymajcie się i cześć.